Pandemia, wielka mistyfikacja, dziennik czasów zarazy. Okładkę takiej książki napisanej przez Piotra Witta widziałem, książki nie czytałem. Piotr Witt przy telefonie. Dzień dobry, panie redaktorze.
Witam, panie prezesie. No ta książka wychodzi, albo dziś wyszła, albo wyjdzie jutro w wydawnictwie Antyk. To jest w Komorowie pod Warszawą. No a z piosenki białoruskiej wysłuchałem z Kijowa też z radosnym sercem, bo właśnie jednocześnie prawie w Kijowie wychodzi ukraiński przekład mojej książki o Chopinie. No ale mamy przecież wydarzenia międzynarodowe, wybory amerykańskie, no ale co Francja ma do tego? Zapyta pan, zaraz się pan przekona, że ma i to bardzo wiele. Jak tylko wyniki wyborów stały się znane, wielka amerykańska stacja telewizyjna CNN podała wiadomość, że we wszystkich kościołach regionu paryskiego w sobotę 7 listopada o godzinie 17:45 odezwały się dzwony głoszące radość z powodu wyboru Bidena. Informacja tak ważna, że ogłosił ją także The Hill, Fox News, The Washington Newsday i Slate. Dołączone wideo wieżę kościoła Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Meudon obejrzano w internecie ponad milion razy. Byliśmy, że się tak wyrażę, w oku cyklonu, gdyż dzwonnicę, gdzie kręcona była sekwencja, widać i słychać z naszego siódmego piętra przy dobrej pogodzie. Diecezja paryska zareagowała, podobnie jak diecezja w Nanterre, na skup telewizyjny. Obaj biskupi w komunikatach po francusku i po angielsku musieli niestety rozczarować demokratów Bidena. Biskupi wyjaśnili, iż dzwony biły jak zwykle na nieszpory. Większość dzwonów jest uruchamiana automatycznie i nastawiona na godzinę 17:45. Wątek mistyczny afery wcale się na tym nie kończy. Nowy prezydent Stanów Zjednoczonych raźno przystąpił do pracy. Zanim jeszcze dokończono liczenia głosów, zaczął zgodnie z obietnicą wyborczą uzdrawianie kraju i narodu od sprawy najpilniejszej – walki z koronawirusem. W poniedziałek powołał komitet doradczy złożony z lekarzy i uczonych, podobny do tego, który obraduje od wiosny u boku prezydenta Macrona. Długie doświadczenie polityczne podpowiedziało mu, że polityk przewidujący, jeżeli rzecz jest niepewna, powołuje komitet. Za ewentualny sukces przyjmie pochwały osobiście, niemniej w obu przypadkach wyjdzie z twarzą. W razie porażki odpowiedzialność poniosą jego apostołowie. Jest ich 12, jak w Ewangelii, co podkreśla charakter mistyczny komitetu. Istnieje jednak pewne ryzyko. Nie wiadomo nigdy, czy wśród 12 apostołów nie znajdzie się jakiś Judasz, jak we Francji w osobie profesora Raoulta, który skrytykuje strategię rządową.
Czy kierował się przykładem francuskim? Trudno powiedzieć. Czy uczeni amerykańscy są uczeńsi w sprawach wirusów od Francuzów? Nad tym także unosi się cień niepewności. Profesor Luc Montagnier z Instytutu Pasteura w Paryżu odkrył w 1983 roku wirusa AIDS. Jego osiągnięcie zakwestionował Amerykanin z Connecticut. Robert Gallo, dyrektor Institute of Human Virology, przypisał odkrycie sobie. Spór o pierwszeństwo trwał 25 lat, dopóki nie wyszło na jaw, że badany materiał Amerykanin przywłaszczył sobie z laboratorium Francuza. Komitet Nobla po wysłuchaniu obu stron oraz opinii uczonych postronnych rozsądził spór definitywnie, przyznając w 2008 roku Nagrodę Nobla w dziedzinie medycyny profesorowi Montagnier, który to profesor Montagnier swoim sukcesem tak głęboko zraził do siebie francuskie środowisko naukowe, że odebrano mu laboratorium i odesłano na emeryturę, gdy skończył właśnie 65 lat. Z ciężkim sercem uczony spakował swoje wirusy i retrowirusy i wyniósł się za ocean. Uniwersytet Nowojorski zaproponował mu bowiem stanowisko dyrektora Centrum Biologii Molekularnej i Komórkowej w Queen's College. Raz znalazł się na tułaczce. Profesor Montagnier uległ z kolei Chińczykom, kiedy ci zaproponowali mu objęcie dyrekcji Instytutu Badań Uniwersytetu Jiaotong w Szanghaju. Ale to Francja posiada największą na świecie kolekcję wirusów i groźnych bakterii zgromadzoną w Marsylii przez profesora Raoulta. Na podstawie ich obserwacji profesor sceptycznie wyraża się o szczepionkach. Nie idzie wprawdzie tak daleko jak profesor Montagnier, który uważa szczepienie noworodków za wysoce szkodliwe dla zdrowia, niemniej neguje skuteczność szczepionki na wirusa. Niektórzy we Francji wymawiają nazwisko prezydenta Biden, ale to nie z powodu bójdy wyborczej. Francuzi notorycznie przekręcają wszelkie słowa obcojęzyczne. Nicolas Canteloup na przykład wymawiał w poniedziałek bidon, co znaczy fałszywy, zmyłkowy, w połączeniu z drugim imieniem elekta Robinet, co znaczy po francusku kran, no fałszywy kurek. Radość z jego zwycięstwa wstrząsnęła przecież Francją, ale głosiły ją całkiem inne dzwony, nie kościelne. Na kilka dni przed elekcją France Culture wyemitowała serial dokumentalny, bardzo subtelny, o elektoracie republikańskim. Wyborcę Trumpa zdefiniowała w czterech słowach. Free, stupid, white male, co znaczy biały człowiek, wolny i kretyn. W czterogodzinnym programie francuska państwowa stacja radiowa powiedziała całe zło, które myśli o elektoracie trumpowskim. Macho, ale słabi, suprematyści, ale słabi, kretyni i analfabeci, egoiści i wyznawcy teorii spiskowej. Gdyby jeszcze nadmienili coś o moherach, można by sądzić, że mówią o elektoracie PiSu.
Prezydent Trump był surowo krytykowany, zwłaszcza za to, że nie obstawał przy maskach i przy areszcie domowym. Prezydent Macron jest chwalony za swoją odmienną strategię. Biorąc pod uwagę sześciokrotnie wyższą liczebność Stanów Zjednoczonych, rezultaty obu strategii, liberalnej amerykańskiej i rygorystycznej francuskiej, liczone w procentach zmarłych, są prawie identyczne. Być może Biden zaproponuje trzecią drogę. Czyż natychmiast po jego wyborze słynna firma Pfizer nie ujawniła istnienia szczepionki? A ponieważ Pfizer jest znanym producentem Viagry, więc osoby starsze, pierwsze w ogonku do szczepienia, mogą liczyć także na radosne skutki uboczne. Na razie mówimy jednak wciąż o elekcji, powtarzam, elekcji. No, co do koronawirusa, to miło mi, że prezes Skowroński poinformował już Państwa, że moja książka Pandemia, Wielka Mistyfikacja właśnie się ukazuje w wydawnictwie Antyk. Bliższe informacje zainteresowani Państwo znajdą bez trudu w internecie. No, książka ma podtytuł Dziennik czasu zarazy, który na 210 stronach odpowiada zawartości. A więc do usłyszenia.
I będziemy książkę czytać i książkę omawiać na antenie Radia WNET. Bardzo serdecznie dziękuję.
I ja dziękuję, panie prezesie, i zdrowia życzę i niech pan biega między wirusami.
Staram się to zrobić, ale tego samego i panu życzę i żeby nie wychodzić po 21 z domu, bo jest godzina policyjna przecież w Paryżu.
Dziękuję. No do tej pory przeżyłem, jak naliczyłem, około 10 wielkich epidemii światowych, poczynając od choroby wściekłych krów aż do obecnej. No jakoś się trzymam.
Piotr Witt z serca Paryża. Na zegarze godzina 7:57.